No, witam wszystkich serdecznie moich widzów. No, dzisiaj kolejny odcinek z Riviery Tureckiej. No, właśnie cała moja seria jest wcześnie rano. Temperatura 20 parę stopni, na razie jest rzeźko. Zapowiadają ponad 30. Dzisiaj w planie zrobić kanion Sapadere, Jaskinia Krasnoludków. No to ruszamy. A zaczynam mój początek no, z hotelu. Bananowce wszędzie. Jedziemy taką trasą, takim busem. Takie kwiaty. Jadąc busem stali żeśmy w takim miejscu. Tak to mniej więcej wygląda. Tak jakby już zaczynał się właśnie kanion. Busy zatrzymują się tutaj. Nasz jest tam z przodu. Nasz bus, nasza ekipa. I takie ciężkie sprzęty. Nie brakuje tu kamieniołomów w okolicy, żwirowni i tym podobne. A w tle i w ogóle wszędzie. No góry Taurus. Dobra, wołają do busa, jedziemy dalej.
No i jesteśmy. Kanion Sapadere. Właśnie mniej więcej tak to pisze. Oto on. No, robi się wysoko. Skały naprawdę imponujące. Deniwelacja niesamowita. Wchodzimy. No i podziwiamy.
Idziemy, idziemy.
No to ruszamy. Zaczęły się takie kładki. Fajnie w dole szumi woda. GoPro z szerokim kątem, ale no tak do końca sobie tutaj nie radzi. Naprawdę ogrom. W kanionie trochę ludzi jest, trochę wycieczek. Cały czas coś gdzieś mijamy. Woda szumi, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ale za to widoki no oddają klimat. Ładnie mantrujący potok, płynący nawet z dużą prędkością. Woda ładnie mandruje, ładne zakola. Kanion robi takie wrażenie, jakby nie miał końca. A właściwie to dopiero żeśmy zaczęli. A uczucie, jakby kilometry były w nogach. No ten ogrom, ten szum, ten klimat. No polecam gorąco tym, którzy tu nie byli, odwiedzić to miejsce.
Wodospad, a właściwie no tak jakby dwa w jednej całości. No i trochę bliżej, trochę z góry. Świetnie woda opada w dół, około 6-7 metrów. Kolejne kaskady, albo i też wodospady, które ciągną się w jednej wielkiej całości. Tutaj wszędzie paparazzi. No nie dziwię się, miejsce to urokliwe. W mieście temperatura plus 30, a tutaj około 20 stopni. No ze względu chyba na to, że jesteśmy w górach, no i chłód tej wody. Wodospady progi się kończą, jak na razie. Teraz taka kładka, a właściwie cały czas kładka, ale teraz mamy mostek, przechodzimy mostkiem i zerknijcie na to ubarwienie. Najprawdopodobniej rudy żelaza występują właśnie w tych skałach. No i niestety nie kończą się. Fałszywy alarm, kaskady, wodospady są po prostu nadal. Po prawej mijamy jakby knajpkę, a raczej na pewno swojskie klimaty. No deniwelacja jako kanion cały czas rośnie do góry. Fajnie rośnie drzewo. Ludek właśnie w tym momencie namierzył, rozwarstwione. Tutaj prowadzą jakieś schody do góry, ale z tego co ja tam gdzieś doczytałem, jest tam platforma widokowa, ale widać, że dzisiaj zamknięta. No chyba największy z wodospadów, progów, który znajduje się właśnie tam, gdzie ludzie na tym mostku. Podejdę bliżej i już wam to filmuję. Już wodospad jest bliska, a ten czterołapy po prostu nas tu mocno straszy. Ludzie też w tym miejscu się kąpią. No woda ponoć całkiem przyjemna i lodowata. Tak, wspomniałem, do odważnych świat należy. To niektórzy tu się kąpią. Ja nie mam zbytnio dużo czasu, a też chętnie bym taką kąpiel zaliczył.
Wychodzimy teraz z kanionu. No nie. Praktycznie jesteśmy w jego połowie. Popatrzcie, jak to wygląda wychodząc. Wiadomo, nie widzi się tego wchodząc, co jest za plecami. To tak jak w jaskini. No i widać już wyjście, w którym wchodzili żeśmy do tego właśnie kanionu. To ostatnie ujęcie z niego. Z korytek wylewa się tutaj woda. Podobnież gdzieś tutaj widziano ryby. Ale tak patrzę i patrzę. I faktycznie są. Mamy tutaj dwie sztuki. A nasz bus no, stoi tam nieco poniżej. No, kanion Sapadere zaliczony. Teraz jaskinia przed nami. Później lunch. No zobaczymy, jak to będzie. Ładny, ładny eukaliptus tutaj rośnie. Fajne drzewko. A tutaj taka sztuczna zapora jeszcze poniżej naszego kanionu. No i wylądowali żeśmy w takim miejscu. Nasz kanion został tam daleko w tyle, a za moimi plecami, naszymi plecami, bo jesteśmy tu grupą, po prostu jaskinia krasnoludków. Podobnież unikat w tej części gór. A tu właśnie w tym momencie odjeżdżają busy. Wejście do jaskini znajduje się w tym budynku. No, okazuje się, że kasa biletowa jest tutaj przed nami. Niestety nie jest to bilet w cenie tego biura. Trzeba na to uważać. Tylko zapłacone jest za kanion. A tutaj płacimy osobno, żeby zwiedzić jaskinię krasnoludków. No dobra, ale idziemy. No upał około 30 paru kresek. No i jesteśmy przed wejściem do jaskini. Tak to wygląda. Jaskinia krasnoludków. No i ruszamy, ruszamy, zaczynamy. Już tu na samym wstępie widać szatę naciekową, ale mocno zniszczoną, no wiadomo, przy otworze. No i startujemy. Wchodzimy. Fajny chłodek.
Jest czym pooddychać. Jakaś muzyka klimatyczna leci w tle. Jakiś pan tutaj gra na flecie, z tego co się okazuje. Szata naciekowa już we wstępnych partiach jest niesamowita. Sporo draperii, stalaktytów, kolumn. Wpakowali żeśmy się w jakąś wnękę. No ale chyba korytarz wygląda na ślepy. Tu ktoś próbuje swoich sił. Dobra, wychodzimy. Ślepa zaułek.
Ale wchodzą i wychodzą tędy, wiesz chyba.
No dobra, już żeśmy się przestraszyli, że jaskinia się skończyła, a ona po prostu ma różne swoje zakamarki. No i w tych partiach, można powiedzieć, jaskinia też kończy się. Bardzo mocno wysuszona. Widać procesy narastania szaty naciekowej no, w tej jaskini umarły. W jaskini zrobiło się tłoczno. Nie filmuję wam tego, ale powiem wam, turystów jest tutaj co niemiara. A może jednak pokażę wam to. No popatrzcie, jak na plaży w Łebie. No i ostatnie ujęcia z jaskini Krasnoludków. No powiem wam, no różnie, różnie można to odebrać. Tłumy ludzi. Klimat. No robi wrażenie. Szkoda, że jaskinia no nie pracuje. Po prostu już nie ma tutaj żadnej wilgotności. No i koniec, no i koniec. Wychodzimy, idziemy dalej. Bye bye. A jeszcze popatrzmy na te góry Taurus. No i zerknijcie, jak to fajnie wygląda. Wszystko to małe biura turystyczne. A nasza maszyna, biała strzała, stoi tutaj. O, nasza maszyna, taki bus. Przyjechali żeśmy teraz na lunch. Przejdziemy takim mostkiem, zajmiemy miejsca, zobaczymy, co ciekawego można tu pogryźć. A pod spodem płynie sobie taka rzeka.
Widać, pora sucha szaleje, a w rzeczywistości jest pora mokra, ale na chwilę obecną po prostu nie ma opadów deszczu. No i tu się posiłkujemy, ryba, inne bariery. Zaraz pokażę Wam to bliska, jak będę już, jakby to powiedzieć, obsłużony.
Za Polsce, a nie tu.
Mamy tutaj bananowca, no i mamy banany, no może nieduże, ale zawsze to co. No i kończę mój materiał na dziś. Jeżeli mój film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, dzwoneczek, no i tak dalej, i tak dalej, na grupę Eksplorator Polski Mar. No to do następnego odcinka, a popatrzcie jeszcze na ten most. A przed chwilą w tej knajpie żeśmy się posilali. A następny odcinek, no pewnie też z Riviery Tureckiej, z innego zakątka.